Drodzy widzowie, mam na imię Emanuel i w tym odcinku pokażę Wam, jak się robi latający samolot na kreatywnym. To poproszę o subiki z dzwoneczkiem i lajka w górę. Dziękuję. To ten tutaj kładzie się obserwatory i normalne tłoki. Tutaj blok szlamu i o tak, aby ładnie wyglądało. Ups. Ups. Dobrze. O, dobrze zrobione. Dobrze. I teraz oddzielamy tu o dwie kratki. O, dobrze. I to usuwamy. Robimy tak. Tu kładziemy obserwator, a tu lepki tym razem. Lepki, a nie normalnie. Tutaj, aby będzie równo z tym liczone 5. Tak, na szerokość, a tu będzie równo liczone 9 na szerokość plus to. I to, to. I teraz tutaj jest cały czas szlam i tu. Teraz tutaj kładzie się gładki kwarc albo jakikolwiek kwarc albo taki półblok, taką rzecz. I abyście wiedzieli, obejrzałem ten filmik na YouTubie, więc sam na to nie wpadłem, tylko obejrzałem go na YouTubie. To abyście wiedzieli, nie chcę kłamać, ale go obejrzałem na tym YouTubie, więc abyście nie mieli nic przeciw, nie będziecie mieli nic przeciwko temu, że obejrzałem to na YouTubie, a nie zrobiłem sam. To dobrze. To teraz to tu i uwaga, ping. To teraz pokażę, jak on lata. Całkiem fajnie wygląda jak na samolot. To powinno być na tyle w tym odcinku, więc dziękuję bardzo, ale to na tyle. To dziękuję, bardzo bym dziękował, abyście obejrzeli to, więc do zobaczenia w następnym odcinku. I jeszcze jak przed tym, jak chcecie to, aby przestało latać, to po prostu uderzcie w to i później tak zróbcie, to później usuniecie to i włączycie od nowa, aby latało. To pa!